Na wczorajszym oficjalnym zwiastunie Fortnite rozdziału czwartego i eventu pojawiła się Renegade Raiderka i czy oznacza, że ona powróci, jak również może oznaczać powrót do O G Fortnite'a, Spaza, M K i starą mapę. Jak najbardziej zaraz ci powiem dokładnie wszystko o tym, co wiadomo, powiem ci o nowej mapie i o samym evencie, ale ty walnij łapeczkę w górę, subika, oczywiście wpisz kodzik SayKamstar, żeby być totalnym szefem przy kupowaniu nowego karnetu bojowego i weź szybko udział w naszym konkursie na czterdzieści złotych P S C. Wystarczy sprawdzić, czy nie wygasł ci mój kod, sub, no i oczywiście follow na Instagram i Twitchu, linki w opisie SayKamstar, no i wszystko masz w opisie, zapisuj się, a my lecimy z tematem. Pierwsze, o czym powiemy, to zwiastun, który pojawił się wczoraj o dwudziestej i jest to mega mocny zwiastun, który wam zaraz pokażę. I zwiastun jest w formie filmiku, co ciekawe, nie jest to zdjęcie i naprawdę mówi on nam dużo. W skrócie polega on na tym, że tańczy tam jedna postać, która zmienia cały czas swoje lokacje i wygląda to, jakby zmieniała różne rzeczywistości, bo przypominam, że w tym momencie wiemy, że w Fortnite będziemy mieli trzy nowe rzeczywistości i możliwe, że właśnie to sugeruje, że będziemy teleportować się między różnymi światami. Druga kwestia to, że Rene-, Renegade Raiderka znajduje się właśnie na tym trailerze i część graczy łączy to jako na przykład powrót Renegade Raiderki do Fortnite'a w rozdziale czwartym i że będziemy mogli ją kupić. No a druga teoria, no to powrót do O G Fortnite'a i połączenie właśnie rozdziału pierwszego z obecnymi rozdziałami. I oczywiście kolejna rzecz to koralowy kaszel, który również znajduje się na tym trailerze pod koniec filmu. I co ciekawe, na koralowym kasztelu znajdziemy również tam taki mały punkcik, który mega się świeci na tym trailerze i chce on nam coś przekonać, ale może od początku pierwsze co wiemy o Renegade Raiderce, no to że faktycznie znajduje się ona na trailerze i tańczy wraz z innym skinem. Ten skin również jest z samego początku Fortnite i może to sugerować właśnie powrót O G Fortnite'a, O G motywu, O G lokacji czy innych te, tego typu rzeczy, ale to sobie omówimy może dokładniej zaraz. Druga kwestia, no to właśnie koralowy kasztel, który sugeruje być może powrót rozdziału drugiego, albo również powrót koralowego kasztelu, no bo jak wiemy, koralowy kasztel również znajdziemy obecnie na górze mapy, no i możliwe, że będzie to jedna z lokacji, która właśnie pojawi się w nowym rozdziale na mapie, na Asterii i być może przetrwa ona właśnie z obecnych czasów i będzie po prostu wprowadzona na nowej mapie. I kolejna sprawa, która jest mega ciekawa, no to zachowanie tej postaci, która tańczy pod koniec traileru, czyli filmu. Jest ona wyraźnie zaniepokojona, może to świadczyć o tym, że postać nie do końca wie, gdzie się znajduje i po prostu zmieniała ona cały czas swoje rzeczywistości odnośnie rzeczywistości. Jeśli ktoś do końca nie czai, to Donald Musza, czyli ten główny ziomek od Fortnite'a, właśnie wrzucał takie informacje, że znajduje się w różnych rzeczywistościach i w tym momencie wiemy o tym tyle, że bardzo możliwe, że po prostu będziemy mieli w Fortnite różne rzeczywistości, być może właśnie nawiązania do różnych rozdziałów i będziemy się jakoś między nimi teleportować, czy to podczas eventu, czy to podczas nowego rozdziału. Wtedy nie wiedzielibyśmy dokładnie, gdzie byśmy dokładnie byli. No i tak również odnośnie tych rzeczywistości, to fajne połączenie mogło być to z drzewami rzeczywistości, bo przypomnę wam, że drzewa rzeczywistości, czyli w Fortnite z tego rozdziału lokacje, które były, mega się zmieniały i często były to właśnie O G lokacje i być może w ten sposób Fortnite chce to jakoś połączyć, że będziemy mieli różne jakieś na przykład mapy albo coś w tym stylu, które moglibyśmy mieć właśnie w Forcie w nowym rozdziale, albo że po prostu mapa z rozdziału pierwszego, drugiego, trzeciego i właśnie czwarta po prostu się połączą, także na pewno motyw będzie ciekawy. Kolejna sprawa, No to o której musi wiedzieć, to wyciek całej mapy w Fortnite. Bardzo często piszecie mi na live'ie, że jakiś youtuber właśnie pokazał na live'ie, że cała mapa już wyciekła, że jest gdzieś tam na necie i ją pokazujesz, jak na ktoś na filmiku jakiś mówi, że cała mapa już też wyciekła, że jest na pewno ta mapa. Od razu wam mówię, widzowie, nie wierzcie w to totalnie w tym momencie. Żaden youtuber nie powie wam, że jest jakaś mapa na pewno już wyciekła, że jest to nowa mapa. I jeśli wam coś takiego mówi, no to po prostu was okłamuje i was clickbaituje. I faktycznie jest mega dużo takich informacji na necie, na YouTubie, Twitterze i na innych socjalach, że faktycznie jest dużo takich clickbaitów, więc uważajcie, co oglądacie, bo też ja wam na przykład mówię teorie, ale moje wszystkie teorie mają potwierdzenie właśnie wśród najlepszych leakerów na Twitterze i każdą informację może sobie sam znaleźć, sprawdzić, a jeśli ktoś wam mówi, że cała mapa już wyciekła, no was po prostu oszukuje i wbija sobie na was wyświetlenia, także uważajcie, co oczywiście oglądacie, no po prostu możecie być potem w szoku, że nie wszystkie rzeczy się wam sprawdziły, a właśnie większość nie. I też zauważyłem, że niektórzy faktycznie podają informacje, które nigdy nie miały żadnych teorii, albo są to teorie, albo jakieś przecieki od osób, które mają po sto czy tam pięćdziesiąt followów na Twitterze i są to totalnie nowe konta, co nie ma totalnie sensu. Kolejna sprawa, czyli wyciek testowej wersji gry, która faktycznie może się potwierdzić, a właściwie wyciek całego eventu i tego, co nas na nim czeka. Dokładnie wczoraj pojawi się informacja na Twitterze, a właściwie zdjęcia z deweloperskiej wersji gry, czyli takiej wersji gry Fortnite testowej, która jest dostępna tylko dla pracowników podczas testowania różnych wydarzeń. I co ciekawe, faktycznie te screeny wyglądają mega legit, ale co również na nich znajdziemy w tym momencie? Wiemy tyle, że właśnie podczas eventu, według tego zdjęcia, które udostępnił podobno jeden pracownik z Epica, będziemy mieli akcję eventu głównie właśnie na środku mapy i będzie ona się odgrywała przy riftach, z której podobno z riftów będą spadać lokacje, bo w tym momencie mamy dwa rifty znajdujące się właśnie koło jaskini i Loot Lake'u, no i właśnie tam podobno z nich mogą spadać różne lokacje czy inne rzeczy, które na przykład zniszczą mapę albo zastąpią obecne lokacje na naszej mapie i po prostu ją przerobią troszeczkę, zrzucając na przykład stare O G lokacje. No i druga rzecz, no to oczywiście punkt zerowy, który znajduje się też w okolicach Loot Lake'a, no i oczywiście tam mamy, jak wiecie, główny tak naprawdę motyw tego sezonu, bo podobno będziemy mogli przez ten właśnie punkt zerowy teleportować się gdzieś, a następnie przez rift, także będzie to ciekawe. I dla przypomnienia również będziemy mieli minigierkę, gdzie będziemy mieli podobno osiem N P C-ów, no i właśnie drugi screen, który wyciekł na Twittera, jest związany z tym, bo informuje nas on o tym, że podobno ma się znaleźć postać Five Nights at Freddy, czyli oczywiście tego miśka z FNAFa, i może być to kolejna współpraca w nowym rozdziale. Dlaczego? Dlatego, że właśnie podczas tej minigry, według tego jednego przecieku, będziemy mieli miśka z FNAFa jako normalnego N P C na mapie, gdzie będziemy właśnie mieli minigierkę, podobno będą zgliczowane N P C, czyli jakby z różnych rzeczywistości i będzie to na przykład właśnie pan Ciastek, którego widzieliśmy na pierwszym zwiastunie w dziwnej wersji, w dziwnym stylu, którego właśnie w Fortnite nie ma i możliwe, że właśnie to potwierdza nam istnienie różnych rzeczywistości. Dla przypomnienia, jeśli ktoś nie wie, event potrwa około piętnaście do dwudziestu minut, a następnie zostaniemy przeniesieni być może właśnie na czarną dziurę, albo właśnie do tej minigierki, która potrwa również okolice dwudziestu minut i również pojawi się informacja dokładnie o czarnej dziurze, że podobno ma ona wrócić do Fortnite'a, aczkolwiek może to być event mega podobny i niekoniecznie musi być to sama właśnie tak naprawdę czarna dziura, ale również powiedzmy sobie dokładniej o motywach O G, jaki już znamy w Fortnite, bo często mówi się o tym, no że O G Fortnite może powrócić i powiedzmy o samej Renegade Raiderce w tym momencie oczywiście, to, że znajdowała się ona na zwiastunie, może sugerować, tak jak mówiłem, sam jej powrót w rozdziale czwartym. Oczywiście jak najbardziej jest to możliwe. W sumie to wam już kiedyś mówiłem, że moim zdaniem Renegade Raiderka może powrócić i wszystko jest w rękach Epic Games. Druga kwestia, no to oczywiście sam motyw O G Fortnite'a. W tym momencie mamy wiele rzeczy związanych z O G Fortnite'em, no właśnie w obecnym rozdziale. Pierwsza rzecz, no to oczywiście Loot Lake, który znajduje się na środku mapy w sumie i został dodany w tym sezonie i możliwe, że to jest pierwszy taki symbol powrotu do starego Fortnite'a i rozdziału pierwszego mapy. Druga kwestia, no to jest oczywiście powrót starego trybu czterdzieści na czterdzieści, który mamy teraz w Fortnite, który również jest takim nawiązaniem. Kolejna sprawa, no to ta tańcząca Renegade Raiderka i ten skin z rozdziału pierwszego, sugerujący również, że możemy właśnie w jednej z rzeczywistości powrócić do starego Fortnite'a. Czwarta sprawa, no to właśnie powrót O G grafiki, O G trawy i O G oświetlenia. To jest akurat potwierdzone według leakerów, że będziemy mieli właśnie zmiany na przykład grafiki troszeczkę i że w tym momencie podobno Epic Games właśnie testuje nową trawę, która będzie wyglądać tak, tak jak ta stara Fortnite, czyli właśnie z rozdziału pierwszego. Również podobno jest testowane specjalne oświetlenie, które też było na samym początku w Fortnite i możliwe, że wreszcie dostajemy O G grafikę. Chcielibyście coś takiego? Ja myślę, że byłoby to mega spoko, a jeśli jesteśmy już przy tym motywie, to również możliwe, że dostajemy właśnie stare w obronie, bo pamiętajmy o tym, no że jeśli Fortnite coś robi mocno, to najczęściej właśnie przywraca wszystko i ja osobiście wyczekuję oczywiście spaza innych rzeczy, no bo w tym momencie jest to aż dziwne, żebyśmy jakiegoś motywu O G nie dostali, no bo wszystko zaczyna nam się po prostu łączyć i tutaj często pytacie mnie, Kamstar, a czy nowa mapa będzie cała w śniegu, jak zaczniemy rozdział, czy nie? I tutaj oczywiście już wam tłumaczę. Wygląda to w następujący sposób. Start tego rozdziału będziemy mieli oczywiście w okolicach czwartego, piątego, szóstego grudnia, coś z tych dat, ja obstawiam czwarty, piąty i następnie będziemy mieli właśnie za dwa tygodnie event świąteczny i moim zdaniem możliwe, że właśnie na start nowego rozdziału dostajemy już całą mapę zaśnieżoną, albo po prostu mapa będzie się powiększać wraz z śniegiem. Jest to oczywiście taka fajna teoria, ale również moim zdaniem jak najbardziej mapa cała w śniegu będzie, no bo najczęściej w eventach świątecznych no Fortnite robi coś, żeby ta mapa była zaśnieżona. Możliwe, że później śnieg będzie się roztapiał, a my dostajemy mega mocny event świąteczny. Mam nadzieję, że mo-, mocno oczekujecie na nowy rozdział, bo przypominam, że zostało już około pięć dni i codziennie oczywiście czekamy na nowe wycieki, które się pojawiają na moich live'ach na YouTubie, także wbijajcie codziennie w godzinach wieczornych na moje live'y na YouTubie, Twitchu, wal łapeczkę w górę, subik, follow, kodzik SayKamstar w sklepie, bierz udział w konkursie, ja nie przedłużam, miłego dzionka, miłego poniedziałku, trzymajcie się, zapraszam na inne materiały i live'y, siema!